Pijmy piwko, kej smakuje, bo ten napój każdy degustuje. Pijmy piwko, kej mamy nalone, wesoło kompania, wszyscy se śpiewamy.
Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z cyklu Liguś smakuje. A dzisiaj przetestujemy sobie jedno z dwóch piw, które przykuło moją uwagę na sklepowej półce. Każdemu oczywiście z tych piwek, bo będą dwa, także każdemu z tych piwek poświęcimy osobny odcinek. No a także pierwsze z nich od browaru Trzech Kumpli Our New I P A Needs No Introduction Citrus Session Juicy I P A H B C pięćset osiemdziesiąt sześć Talus Motueka. No i tak kurczę, yy, te dwa piwa na sklepowej półce yy, zwróciły moją uwagę właśnie poprzez etykietę, ale tak podchodzę bliżej i takie, kurwa, Trzech Kumpli? <laughs> Ty, to jest Trzech Kumpli?
Ty to jest Civic?
Jak tak spojrzycie na tą puszkę i na tą etykietę, no to tak pewnie możecie się domyślać dlaczego. Yy, zazwyczaj no piwa od browaru Trzech Kumpli no mają bądź co bądź charakterystyczne logo, które zawsze było umieszczane gdzieś raczej no, na centralnym punkcie etykiety, tak? Gdzieś, gdzieś na środku. A tutaj jest ono umieszczone właśnie na dole, nie? I mamy tylko po prostu napis Trzech Kumpli. <laughs> Także takie trochę, trochę zdziwko, czyżby, nie wiem, Browar Trzech Kumpli zmienił swoją, jakby, nie wiem, podejście do tworzenia etykiet? No nie wiem. Ale bądź co bądź, sama etykieta tutaj, te, oczywiście te wzorki prezentują się naprawdę bardzo, prezentują się bardzo ładnie. Ale dobra, słuchajcie, czytamy. Trzech Kumpli, Our New I P A Needs No Introduction, Citrus Session Juicy I P A, H B C pięćset osiemdziesiąt sześć, Talus, Motueka. Logo browaru Trzech Kumpli, obracamy puchę dalej. Aromat: mandarynka, guawa, limonka. Smak: cytrusowe, aksamitne, rześkie. Piwo jasnogórnej fermentacji, niefiltrowane, pasteryzowane. Najlepiej spożyć przed, data podana na spodzie puszki. Data minima-, minimalnej trwałości jest jednoznacznie numerem partii produkcyjnej. Unikać nasłonecznienia, przechowywać w chłodzie. No ja akurat miałem w lodówce jeden dzień, albo tam parę, albo z dwa dni. Składniki. Woda, słód jęczmienny, płatki owsiane, płatki pszenne, słód owsiany, chmiel, drożdże, skórki owoców cytrusowych, pomarańczy, grejpfrutów i cytryn. Nie używamy aromatów. Dupnymi literami napisali. I bardzo dobrze. Szanuję, szanuję naprawdę. Bo aromat powinien właśnie pochodzić z chmieli, tego, co się tam do piwa doda, a nie właśnie z jakichś tam sztucznych aromatów, czy tam, no, ogólnie z aromatów, nie?
A niektóre piwka na przykład dodają aromatu chmielowego, co też sprawia takie wrażenie, no, że pachnie chmielowo, ale no to jednak aromaty, a nie faktycznie chmiel, <laughs> nie? Więc takie trochę to jest, no, oszukane, nie? Nie, nieuczciwie warzone <laughs> piwo. Czy nieuczciwie, to, to nie wiem, ale no, no takie, wiecie. Mniejsza o to. Alkohol. cztery przecinek cztery procent objętości. Ekstrakt trzynaście plato, trzynaście procent wagowo. Puszka oczywiście pięćset mililitrów, aluminiowa, tutaj jakiś ten, ten recykling, nie pijemy w ciąży. O prowadzeniu po pijaku też nic nie powiedzieli. Kod kreskowy, logo browaru kraftowego. No i adres. Piwo wyprodukowane przez Browar ZAPANBRAT, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością S P K, ulica Świętokrzyska pięćdziesiąt cztery, trzydzieści cztery trzysta, Żywiec, dla for Browar Trzech Kumpli S P Z O, ulica Łagiew... Lagniewicza, czyli Łagniewicza, pięć łamane trzydzieści siedem trzydzieści trzy sto Tarnów. No, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem ten adres. Nie! O, oczywiście tam wiadomo, wszystkie informacje znajdziecie w opisie też pod spodem. Także okej. Wszystko to co... Aha, jeszcze nie wszystko, bo tutaj mamy też napis warzymy co lubimy. No także no. Teraz już skoro wszystko wam przeczytałem, to myślę, że zabieramy się za degustację. Także sama etykieta od Trzech Kumpli, zawsze te etykiety robią na mnie fajne wrażenie. Bardzo fajnie te wzorki się kurczę prezentują, naprawdę bardzo. Nie da się obok czegoś takiego przejść obojętnie. To zwróci uwagę, ale właśnie to moje zdziwko było takie, że to jest faktycznie Trzech Kumpli, nie? Że tak jest napis, a nie ma tego logo właśnie na środku, nie? Także takie, takie właśnie trochę, trochę mnie to zdziwiło. No ale dobra. Otwieramy. W dużej mierze tutaj cytrusy. I chyba też tak gdzieś tą limonkę subtelnie wyczuwam, ale no ogólnie pachnie ładnie, owocowo, cytrusowo. No, tak jak napisali no, w, w tym, tym składnikach, że pewnie skórki grejpfruta, właśnie coś takiego. No ogólnie owocowo. Owocowo, cytrusy. Pachnie naprawdę ładnie. Odsunę sobie tylko mikrofon na czas polewania, żeby mi tu nie przeszkadzał.
No, jak sami możecie, słuchajcie, zauważyć, spora czapa drobnopęcherzykowej i średniopęcherzykowej białej piany. No a barwa, jak ja to określam, taka soczkowata, mętna, nieprzejrzysta, nieklarowna. Taka soczkowata, taki kojarzący się no właśnie z takim sokiem z ananasowym. Jakby ktoś pytał, to mam szkło od pinty, bo nie, nie, niestety nie mam żadnego szkła z browaru Trzech Kumpli. Mam nadzieję, że Browar Trzech Kumpli nie obrazi się za to, że mm, będę degustował piwo z innego szkła. Wiem, że też shakery nie są za bardzo dobrymi szkłami do degustacji, ale akurat takie miałem pod ręką, a nie chciało mi się gdzieś tam z szafy wyjmować żadnego innego. Także akurat wziąłem shakera z pinty. No, cytrusowo. Owocowo, cytrusowo. Czuć mniej więcej to samo, co, co, co z puchy. Czyli właśnie takie grejpfruty, może właśnie jakaś taka nuta limonki subtelna. Ale ogólnie cytrusy. Wasze zdrowie. Mm. Z chęcią wezmę jeszcze jednego łyka. Jest jakaś taka owocowa goryczka. W drugim łyku ją teraz wyczułem. Jakoś teraz go... Zaczynam po drugim łyku odczuwać już jakąś taką właśnie gorzkość. Także fajna taka goryczka, ale nie jest jakaś ona tam wiadomo hardkorowa czy coś, jak nie wiem, w jakichś pilsach czy coś. Ale jest naprawdę fajna, przyjemna, taka nieodrzucająca. Rzeczywiście to piwo sprawia wrażenie takiego rześkiego, czegoś, co, czego chętnie napiłbym się latem, jak jest upał trzydzieści stopni. Naprawdę fajne, takie rześkie, orzeźwiające. Także no z tym, co tutaj napisane jest na etykiecie, jestem serio w stanie się zgodzić. Aksamitne, cytrusowe, rześkie, no. No w zapachu zarówno z puchy, jak i ze szkła no, dominują właśnie nuty cytrusowe, które czuć bardzo wyraźnie, właśnie jakieś takie skórki białych owoców, właśnie no tak, no jak ipki no w sumie. Jak dla mnie większość ipek, no to daje właśnie większości białymi owocami, grejpfrutami i tak dalej. No ale wydaje mi się, że gdzieś może tak faktycznie subtelnie tą limonką też czuć, ale bez przekonania, ale wydaje mi się, że tak. Natomiast słuchajcie, smak.
Fajna cytrusowa goryczka, no i ogólnie cytrusy, no. Czyli właśnie jakieś takie grejpfruty i tak dalej. Bo co my tutaj mamy? Eee, skórki owoców cytrusowych, pomarańczy, grejpfrutów i cytryn. No raczej bardziej skojarzyłbym to z takim smakiem właśnie faktycznie grejpfrutowym. Jakoś tak tutaj ani zarówno tych cytryn, ani, ee, ani pomarańczy tutaj za bardzo nie czuję, ale no wie, ogólnie nie wiem, albo moje kubki smakowe są jakoś tak niewyczulone na to, albo co, mam zaburzoną percepcję czy coś, nie wiem. Ale zazwyczaj większość ipek, które piję, dają mi właśnie taką, no, takimi grejpfrutami, właśnie białymi owocami. Ja, ja to wo, wo, lepiej wolę powiedzieć po prostu, że coś daje cytrusami, niż ten, niż zgadywać, czym faktycznie to piwo by miało mi smakować. No takie cytrusowo. Nie wiem troszeczkę, czy naftowo raczej nie, ale nie wiem, czy troszeczkę yy, ten smak nie jest też taki trochę kwiatowy, taki... Wiecie, co mam na myśli, że jest też taka, go, taka kwiatowa goryczka właśnie, że takie coś kojarzące się z czymś takim zielonym. Bez przekonania, ale kurczę, wydaje mi się, że, że chyba tak. Nie chcę powiedzieć, że smakuje to jak ziemia do kwiatków, czy coś takiego, tak jak w przypadku tego <laughs> piwa konopnego, które kiedyś testowałem. Jak dla mnie było fatalne. No taka właśnie cytrusowa, kwiatowa, no ta, tak, takie, taki posmak te piwo sprawia. Jakiś lansing, lansing też jest, że piana oblepiona szkło. O czym zazwyczaj nie wspominam w moich degustacjach, no ale <laughs> sami możecie zauważyć. Co ja, słuchajcie, będę więcej gadał? Nie, nie wiem, co miałbym wam więcej gadać na temat tego piwa. Raczej wszystko to, co czuję, jakie są moje odczucia, już powiedziałem. W mojej ocenie to jest naprawdę bardzo dobre piwo. Czegoś ta, coś takiego chętnie bym pił latem, jak jest upał trzydzieści stopni i tak dalej. Brałbym, brałbym po prostu coś takiego, nie? Naprawdę bardzo dobre piwo. I słuchajcie, to by było na tyle. Także jeżeli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwonka, zaglądajcie na pozostałe social media, do których odnośniki znajdziecie oczywiście pod spodem w opisie filmu. I żegnam się z wami, także raz jeszcze wasze zdrowie Naprawdę bardzo dobre piwo. Mówię, mówię, coś takiego latem mógłbym pić spokojnie. No i to by było na tyle. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.